Nazywam się Monika Szczepanik i jeśli słuchasz moich podcastów, to wiesz, że jestem mamą i trenerką. Bohaterem dzisiejszego podcastu jest poczucie winy. A właściwie powinnam e, powiedzieć bohaterką, bo poczucie winy w rodzicielstwie towarzyszy przede wszystkim mamom. Dzisiejszy podcast dedykowany jest tym z nas, które znowu, znowu krzyczały na dzieci. Znowu nie chciało im się iść na plac zabaw. Znowu poganiały. Znowu przyniosły pizzę albo spaghetti z Biedronki, zamiast ugotować jakiś mega, mega zdrowy obiad. Dla tych z nas, które znowu nie zgodziły się na bajkę, albo wręcz przeciwnie, znowu zgodziły się na piątą bajkę. Znowu, znowu, znowu. Oto melodia poczucia winy. Kiedyś przeczytałam, że kobiety codziennie od dwunastu do dwudziestu sześciu razy doświadczają poczucia winy. Nie wiem, czy to jest prawda, nie mam zielonego pojęcia. Wiem natomiast, że sporo mam, które spotykam na warsztatach, z którymi pijam kawę i chodzę do lasu, noszą w sobie poczucie winy z powodu tego, co zrobiły lub czego nie zrobiły, jakie powinny być, a jakie być nie powinny. Znam mamy, które zastanawiają się, co powiedzieliby inni ludzie, gdyby nie daj Bóg usłyszeli, jak one odzywają się do swoich dzieci. Co pomyślałaby teściowa, gdyby wiedziała, że czasem fuczę na dziecko? Co powiedziałaby moja mama, gdyby dowiedziała się, że wraz z jej ukochanymi skarbami wstaje awantura od poniedziałku do piątku? Co powiedziałaby koleżanka, ta, która oczywiście ma nas za wzór matki, gdyby wiedziała, że podrzucam dzieci mojej mamie tylko dlatego, że chcę na mieście napić się kawy? Znam takie mamy, które z poczucia winy ulepszają, poprawiają, korygują, zmieniają, dzielą włos na troje, trzymają buzię zamkniętą na kłódkę, byle tylko nikogo nie urazić. I kiedy przygotowywałam się do tego podcastu, to zdałam sobie sprawę, że nie znam ani jednego taty, który mówi, że ma poczucie winy. Z pewnością są tacy, którzy je mają, tylko ja ich nie znam. Dlatego mam do Was ogromną, ogromną prośbę. Jeśli znacie takiego tatę, to dajcie mi znać. Zapytajcie go, czy chciałby ze mną porozmawiać, bo bardzo, bardzo jestem ciekawa, jak wygląda poczucie winy, wyrzuty sumienia u ojca.
Ponieważ nie znam ojców z poczuciem winy, a znam mnóstwo mam obwiniających się, to mogę śmiało stwierdzić, że proporcja między kobietami a mężczyznami w obszarze poczucia winy jest taka jak między wielkością słonia a mrówki. I to nie tylko mm, nagłówki kolorowych czasopism mówią o tym, że kobiety są dla siebie niewyrozumiałe, że są dla siebie surowe, ale moje doświadczenie pokazuje, że samobiczowanie jest przede wszystkim domeną kobiet. Skąd to wiem? Z dwóch powodów. Po pierwsze, sama jestem kobietą i doskonale pamiętam ten czas swojego macierzyństwa. Na całe szczęście nie trwał on długo i też nie był on bardzo bolesny dla mnie i dla moich dzieci, w czasie którego to uprawiałam samobiczowanie. Po drugie, większość moich znajomych i przyjaciółek to kobiety, w przeważającej części mamy. I naprawdę ileś razy nasze rozmowy, nawet te, które nie dotyczą dzieci, schodzą do tego miejsca, w którym rozmawiamy o wyrzutach sumienia. Jestem trenerką, zatem słucham, co mówią inni ludzie, czym się dzielą, co przeżywają. A ponieważ na warsztatach w większości są mamy, to mm, wyciągam taki wniosek. Spora część z nas w pytaniach, zwykłych pytaniach albo w stwierdzeniach. I niezależnie, czy to pytanie zadała moja teściowa, czy moja koleżanka, czy przyjaciółka, słyszy ocenę i oskarżenie. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że kiedy szukamy akceptacji u innych, to stajemy się podatne na myślenie, które napędza poczucie winy. A my, mamy, potrzebujemy być przyjęte, zaakceptowane. Popatrzcie na kilka zdań. Na kilka zdań, które oceny w sobie nie mają, a które jednak słyszymy bardzo często jako oceniające i krytykujące. Ludzie zadają innym ludziom takie pytania. O, karmisz już mlekiem zastępczym? Chcesz go posłać do żłobka? Śpi w swoim pokoju, a ile on ma miesięcy? Chcesz już wrócić do pracy?
Albo nie pytania, a stwierdzenia. Nie denerwuj się, on naprawdę od, odczuwa twój stres. Kiedy będziesz spokojna, dużo łatwiej będzie ci zająć się jego emocjami. Oddychaj. Oddychanie naprawdę pomaga. Pytania i stwierdzenia, które naprawdę czasem nie mają żadnego podtekstu, a tymczasem my słyszymy w nich oskarżenie. Dzieje się tak z tego powodu, o którym już powiedziałam. Kiedy szukamy akceptacji u innych, to jest tak, jakbyśmy oddawali im władzę nad nami. Jest takie powiedzenie, że na, pró- na próżno szukasz spokoju w świecie, jeśli go nie masz w sobie. I to powiedzenie mogłabym też zamienić na takie. Nie szukaj akceptacji u innych, zaakceptuj siebie. Ale to nie jest takie proste, bo nie dość, że słyszymy w słowach innych ludzi oceny, to jakby tego było mało, to jeszcze same uprawiamy wpędzanie się w poczucie winy. Znacie takie zdania, które wypowiadacie do, so- do siebie? Nie uczę się na własnych błędach. Ile jeszcze książek muszę przeczytać, żeby zrozumieć? Te wszystkie warsztaty to są pieniądze wyrzucone w błoto. Nigdy, nigdy się nie zmienię. Albo takie zdania o nim. Dlaczego on jest taki marudny? I zdanie o mnie, dlaczego ja jestem taka marudna? Poczucie winy. Bo coś powinnam, a czegoś tam nie powinnam. Bo jak się jest mamą, to wypada to, a tamtego nie wypada. Bo jak się ma dzieci, to trzeba robić to, a tego robić nie wolno. Oj, te nasze myśli, myśli. Myśli, które bardzo często wciągają nas do czarnej dziury, z której tak trudno jest wyjść. W porozumieniu bez przemocy jest takie powiedzenie. Nie jest problemem, że myślisz, problemem jest, że wierzysz swoim myślom. To zdanie może być początkiem twojej drogi wychodzenia z poczucia winy. Drogi w stronę widzenia tego, co służy, a co nie służy tobie, twojemu dziecku, waszej relacji. Dziś chciałabym cię zaprosić do zrobienia kilku kroków na rzecz rodzicielstwa bez poczucia winy. Bez umiejętności wybaczania sobie, nasza rodzicielska droga może być naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo trudna i mozolna. Kiedy nauczymy wybaczać sobie, wtedy w codzienności będziemy doświadczać więcej lekkości i radości. Łatwości też. Poczucie winy działa jak ruchome piaski. Kiedy pojawia się pierwsza rzecz, o której myślimy, że, że z nami jest coś nie tak, to wtedy najchętniej chciałybyśmy uciec od tej myśli. Może nawet tam, gdzie pieprz rośnie. Niestety nogi już ugrzęzły, bo my tej myśli uwierzyłyśmy. Co zrobić, żeby nie wierzyć myślom, żeby je zauważać i sprawdzać, czy są prawdą, czy też nie? Pierwszą strategią jest zadanie sobie pytania. Na przykład może brzmieć ono tak. Kiedy zrobiłam to, czego teraz żałuję, jaką moją potrzebę starałam się wtedy zaspokoić? Porozumienie bez przemocy nauczyło mnie, że ludzie zawsze dążą do zaspokojenia potrzeb, swoich własnych potrzeb. To jest prawda niezależnie od tego, czy to nasze zachowanie zaspokaja, czy nie zaspokaja tej potrzeby. Podejmujemy jakiś czyn, bo chcemy, żeby nasza potrzeba była zaspokojona. Zobaczcie, oto kilka przykładów. Kiedy daję na śniadanie moim dzieciom płatki Cini Mini, a nie domową owsiankę, to dlatego, że potrzebuję łatwości. Kiedy popędzam dzieci, to dzieje się tak dlatego, że chcę być punktualnie na spotkaniu, a jestem umówiona na dziewiątą, mamy ósmą trzydzieści. Kiedy nie zgadzam się na skoki do basenu, choć dzieci znajomych skaczą, to dlatego, że zależy mi na bezpieczeństwie. Kiedy pozwalam na trzecią bajkę z rzędu, choć umówiłyśmy się na jedną bajkę, to być może dlatego, że potrzebuję odpoczynku albo relaksu. Wybierając takie, a nie inne strategie, korzystam z moich zasobów fizycznych, emocjonalnych. Wybieram strategię nie po to, by skrzywdzić, tylko by popchnąć rzecz do przodu. Niestety często albo czasem nie wybieramy strategii, które odpowiadają naszym potrzebom.
Nie wybieramy też strategii, które odpowiadają potrzebom naszych dzieci, a dzieje się tak dlatego, że najpierw działamy, a potem zastanawiamy się, czego potrzebujemy. Kiedy po jakimś moim działaniu czuję niepokój, żal, smutek, to jest to świetna wiadomość, bo to jest wiadomość o tym, że strategia nie odpowiadała mojej potrzebie albo potrzebie moich dzieci. To jest też dlatego świetna wiadomość, bo przecież następnym razem mogę wybrać inną strategię i mieć szansę na to, by nie dopadły mnie wyrzuty sumienia. Kiedy tak się stanie? Tak się stanie wtedy, gdy zanim podejmę działanie, będę wiedzieć, o jaką potrzebę chcę się zatroszczyć. Jaką potrzebę własną bądź moich dzieci chcę zaspokoić. W pracy z poczuciem winy pomocne jest też zadawanie sobie pytania, dlaczego teraz? Dlaczego teraz się na to zgodziłam? Dlaczego teraz powiedziałam nie? Dlaczego akurat teraz trzasnęłam drzwiami, podniosłam głos? Znalezienie odpowiedzi na to pytanie pozwala zobaczyć rzeczywistość, w której tkwimy i myśli, które karmimy. Zobaczcie, może jestem zmęczona, może za dużo bodźców, może chciałam powiedzieć nie dwie bajki wcześniej, a teraz już leci czwarta bajka. Może jestem głodna, niewyspana, a może mówię sobie, że pokazanie języka to brak szacunku, a granie na telefonie dwie godziny to dowód na uzależnienie mojego dziecka. Dlaczego akurat teraz? Poszukanie przyczyny w moim przekonaniu pozwala poszerzyć perspektywę. I wcale, wcale nie chodzi o to, że chcę się wybielić, wytłumaczyć przed sobą czy przed dzieckiem, ale o to, że chcę zobaczyć powód, dla którego akurat teraz wybrałam takie zachowanie, które wywołuje u mnie poczucie winy. Wierzę, że my dorośli nie mamy intencji krzywdzenia swoich dzieci. Nasze intencje są piękne, ale nasze zachowanie często nie z intencji, a z czynników, na które nie mamy wpływu, wynika. I dlatego znalezienie odpowiedzi na pytanie, dlaczego akurat teraz, pomaga dotknąć tego, co jest istotą mojego działania, a nie pogrążyć się w wyrzutach sumienia.
Trzecią strategią na niewpadanie w poczucie winy jest nauczenie się przepraszania w duchu porozumienia bez przemocy. Przepraszania, które nie jest bezrefleksyjnym klepaniem przepraszam dla świętego spokoju, ale które jest braniem odpowiedzialności za swoje czyny, za swoje działanie. To, co zrobiliśmy, jest wyrazem naszych potrzeb, więc nie jest ani dobre, ani złe. W takim razie nie potrzebuję ani kary, ani nagrody. Kiedy moje zachowanie staje się bodźcem dla mm, smutku, bólu drugiej strony, mogę to zobaczyć, widząc równocześnie swoje własne potrzeby i własne emocje. W porozumieniu bez przemocy możliwe jest zobaczenie ciebie i zobaczenie siebie. I tylko wtedy, kiedy ja widzę z siebie, z moją niezaspokojoną potrzebą odpoczynku, lekkości i moje dziecko z niezaspokojoną potrzebą zabawy, kreatywności, ekspresji, autonomii, to wtedy mogę dotknąć sedna przeprosin. Tylko tak mogę zobaczyć, a potem doświadczyć, że mój matczyny dobrostan jest połączony z dobrostanem moich dzieci. I że kiedy chcę zadbać o dobrostan, o swój osobisty dobrostan, to tym samym dbam o dobrostan dzieci. I też odwrotnie. Przepraszam, bo chcę wyrazić żal za konkretne zachowanie. Tego uczy porozumienie bez przemocy. Za to, że podniosłam głos, wypowiedziałam krytyczną ocenę na temat ubioru. Chciałam zmusić do zjedzenia wszystkiego, co sobie nałożyłeś na talerz. I to jest zupełnie, zupełnie coś innego niż przepraszanie za to, że jestem złą matką, że popełniam błędy wychowawcze, że nie ma mnie pod ręką, kiedy mnie, że nie było mnie pod ręką, kiedy mnie potrzebowałeś. Jeśli chcecie nauczyć się przepraszania w duchu porozumienia bez przemocy, to po pierwsze musicie wiedzieć, jakie niezaspokojone potrzeby, mm, jakie niezaspokojone potrzeby pojawiły się wtedy, kiedy zrobiliście, co zrobiliście. Jak to może brzmieć? Na przykład tak. Żałuję, że zrobiłam to, co zrobiłam, bo chcę być blisko ciebie. Gdy jest ci naprawdę, naprawdę trudno, a teraz widzę, że moje zachowanie oddaliło mnie od ciebie. Inny przykład? Przepraszam, że zrobiłam to, co zrobiłam. Zależy mi na znalezieniu takiego rozwiązania, które uwzględni twoją potrzebę autonomii i moją potrzebę bezpieczeństwa. Masz ochotę poszukać?
Przepraszam tutaj osadzone jest na świadomości potrzeby obu stron, mojego i dziecka. A na koniec jeszcze jedna myśl. Kiedy dopada nas poczucie winy, to bardzo często czujemy je w ciele. Pojawia się takie doświadczenie zapadania się w sobie, ciężaru w klatce piersiowej albo na ramionach. Może się pojawić taki świdrujący, przenikliwy ból głowy czy ścisk w brzuchu. Nie ma lepszego sposobu w takich sytuacjach niż pamiętanie o oddychaniu. Poczucie winy bywa jak czarna dziura, która wysysa z nas energię. Oddech odżywia nasze ciało, pozwala odzyskać energię, uspokaja układ limbiczny. Dlatego oddychajmy, oddychajmy świadomie. Zawsze wtedy, gdy dopadają cię wyrzuty sumienia, twoim pierwszym krokiem do uspokojenia myśli, do skontaktowania się z samą sobą może być praktyka, którą ja poznałam pod nazwą matematyka serca. Na czym ta praktyka polega? Na serii trzech ćwiczeń po pięć oddechów. Tylko pamiętaj, że oddech to jest wdech i wydech, wdech i wydech. I mamy dwa oddechy. Pierwsza seria to świadome oddychanie w swoim naturalnym rytmie. Niczego tu nie zmieniam. Pięć wdechów i pięć wydechów w moim rytmie. Druga seria polega na pogłębieniu oddechu, tak by zawędrował on do brzucha. I znowu pięć razy. A trzecia seria to oddychanie z intencją. Rekomenduję, żebyś w tej trzeciej serii otworzyła bardziej swoją klatkę piersiową. piersiową. Może będziesz miała ochotę wyciągnąć ręce, zamknąć oczy. Pięć oddechów z intencją. Kiedy myślę o temacie dzisiejszego podcastu, to bardzo pasuje mi tu taka intencja jak bycie życzliwą dla siebie. Matematyka serca. Powodzenia. Trzymam kciuki za tą praktykę. Dobrego dnia Wam życzę.